Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was żart, taki prank do mojego kolegi Grzegorza z kanału Gol Wulkanowy. Zapraszam na Instagram Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie i pod komentarzem tego filmiku. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad 75 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 9000 subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz szukamy numeru do mojego znajomego i nabiorę go na jakiś tam żarcik. Lecimy. Sygnał. On dopiero teraz wrócił z mopsu i jest zmęczony. No siema stary, słuchaj, chciałem ci powiedzieć, że dostałem wiadomość od Semka 5 marca, że od jutra już zamykają Galerię Amber na zawsze.
Chyba żartujesz.
Nie żartuję, mówię poważnie, on na serio powiedział.
Kto tak powiedział?
No Semek powiedział, dał mi informację, że zamykają Galerię Amber już na zawsze i już nie będziesz chodził do galerii tęczy, jeździł i w ogóle koniec.
No to całe szczęście.
No, Galeria Amber zamknięta na zawsze, od jutra. Tak usłyszałem od Semka.
No to całe szczęście.
Nie, żartuję. To był taki śmieszny żarcik. Dałeś się nabrać. Sprankowałem cię, stary, sprankowałem cię. Pozdrów YouTube.
No to całe szczęście.
Pozdrów YouTube, powiedz pozdrawiam YouTube.
Pozdrawiam YouTube.
No, to dziękuję ci bardzo, ale nie widać twojej twarzy, tylko twój głos jest. Mówiłem, że to tylko taki żarcik. A Galeria Amber nadal stoi, a Semek nic mi nie powiedział, to tylko taki mój żarcik po prima aprilisowy, żebyś się dał nabrać.
To całe szczęście.
No dobra, to ci nie przeszkadzam. Pa, stary, miłego dnia ci życzę.
Pa.
Narka, papa. <laughs> Ale to był ekstra żarcik. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z pranka na moim koledze Grzegorzu z kanału Gol Wulkanowy, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy. Życzę wam miłego dnia. Pa, pa.